Kiedy Legend Arceus się pojawiło, to nie można zaprzeczyć, że wywołało niemałe poruszenie ze względu na nietypową rozgrywkę, Pokédex i fabułę i to było trzy miesiące temu. Alola widzowie, ja jestem Seterr, a dziś porozmawiamy sobie o filmie Onto the Icy Blue, bądź jak to woli Na Lodowy Błękit. Jest to początek, mam nadzieję, czegoś dłuższego niż ośmiodcinkowe Pokémon Evolves lub Twilight Wings, choć nie mogę zaprzeczyć, że oglądało się to świetnie. Wracając, będzie to historia małego chłopca i Zoruły spotkanej w lesie i wydaje mi się, że w tym wypadku w końcu będzie to dłuższa historia dwóch stałych bohaterów, a nie co odcinek co innego. Ale zacznijmy od początku. Jesteśmy z powrotem w regionie Hisui, odcinek zaczyna się dość poważnie, widzimy grupkę ludzkich cieni, którzy przyglądają się czemuś w wodzie, a po drugiej stronie Pokemony, które nagle odchodzą. W tym momencie widzimy ranną Zoruę i opłakującego ją Zoroarka. I tu się zatrzymamy. Oba te Pokemony to ich normalne formy, a nie hisuiańskie. Idąc dalej, mamy Zoroarka, który zaczyna krzyczeć i najprawdopodobniej falą uderzeniową zmiata wszystko dookoła. Tu malowana historia się kończy i jesteśmy na statku. Mamy tam rozmowę młodego chłopaka z jednym z podróżujących statkiem. Chłopak mówi, że płynie, by odwiedzić ojca, a staruszek mówi mu o tym, jak to wściekły Pokémon atakuje wioskę. Potem w zasadzie nic nadzwyczajnego się nie dzieje. Poznajemy głównego bohatera i dowiadujemy się, że jest on synem utalentowanego rzeźbiarza. Co do postaci tej dwójki, najprawdopodobniej jest to rodzeństwo, bo wyglądają podobnie, ale ich głosy się różnią. I wątpię, żeby ktoś posłał małego chłopaka na daleką podróż samemu, ale to są Pokemony i zostawię ten temat nierozwinięty. Udają się oni do Alabaster Forest, aby uzupełnić zapas drewna i tak, to jest to miejsce z morsem śnieżnym. I tu jest najważniejsze. Ojciec powstrzymuje syna przed wejściem do lasu i opowiada mu historię o Pokemonie, który stracił wszystko. O Zoroarku, który stał się czymś innym. Po tej historii ojciec odchodzi, mówiąc:
People and Pokemon can never coexist.
Co ciekawe, scena ta zrobiona była tak, jakby widział on to, co się tam wydarzyło i jakby sam w to ingerował. Doskonale prezentuje nam to to, co ujrzeliśmy na początku rozgrywki, gdzie to właśnie mieszkańcy wioski obawiali się Pokemonów jako agresywnych stworzeń, których należy unikać. Chłopiec wchodzi jednak do lasu, gdzie zostaje bawiącą się Zoruę. I tu znów się zatrzymamy. Ta Zorua to forma hisuiańska, a biorąc pod uwagę to, co ujrzeliśmy a propos historii ojca, to jestem pewny, że jest to w jakiś sposób połączone. Może w końcu dowiemy się, dlaczego te formy się różnią. Zakłada on maskę Zoroarka, zbliżając się zwraca na siebie uwagę przez złamane gałęzie. Przez maskę mały stworek myli go z Pokemonem i zaczyna się zbliżać. No cóż, maska zrywa się o gałęzie, a Zorua wystraszona widok człowieka zaczyna się cofać. Chłopiec, widząc swoją przewagę, próbuje złapać stwora i nie przeszkadza mu w tym próba odstraszenia go, która przyprawia go o śmiech. Zorua, chcąc dowieść swojej siły, naskakuje na chłopaka, przez ten upada i... a zresztą tego chyba nie trzeba nikomu opowiadać.